Mordeczki! Z tej strony Jola Podaj, ze mną dzisiaj jest.
Ajker!
I pig!
Dzisiaj zagramy sobie zwykłą rundkę Battle Royale, ale jak rundka szybko wypadnie, to zagramy aż dwie rundy i opowiemy wam historię o naszym kanale i o jakby nas, dlaczego zaczęliśmy nagrywać, dlaczego jesteśmy youtuberami. I przepraszamy was, że przez jakieś 2 tygodnie nie było filmów, ale jakoś tak wyszło. I jeszcze raz przepraszam za jakąś marną grafikę, ale miałam lagi i teraz przynajmniej lagów nie mam. Więc teraz to jak nikogo nie trafię, to wina grafiki.
Widzowie, ja mam challenge. Udawaj bota challenge mam. Taki challenge zrobiłem.
Nie zrobił, tylko gra na komputerze, dobra?
Okej, zobaczymy się. O! I w ogóle Ajker wysłał mi gifta.
No.
Stop, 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 stop. Dobra, Szymanek wyskoczył, to szkoda.
Mam złoto, Ajker.
Pig! Leci się.
Dobra, dolecimy to.
Ślepa nie ma złota.
Tak, wysłałem Lapadzie gifta, bo sobie gramy rundkę, Anita zdadała i wchodzimy do lobby, już my też dodaliśmy i ona mówi, coś się pokićkało, chciałem wam wysłać gifta, ale coś się pokićkało.
No serio.
Więc ja sobie pomyślałem, a skoro jutro dostanę 5000 fałdolców, to wyślę jej emotkę za 200.
Serio, widzowie, tak się pokazało. I Ajker mi wysłał z tego powodu emotkę. Pokażę wam później, jak wyląduje. I Ajker z tego powodu mi wysłał też fajną emotkę. I obiecałam Ajkerowi, że w zamian za to kupię Ajkerowi dowolną egzotyczną broń. I Ajker chciał tą snajperkę tego gościa, dlatego tam się wybieramy.
Ja sobie wyleciałem na styk.
W ogóle przypominam wam o subskrybowaniu kanału, bo kto tego nie robi, ten popełnia wielki, no nawet ogromny błąd, prawda, Ajker?
Prawda.
Prawda, Tik?
Tak. Ta, prawda, prawda.
Pamiętajcie, że na 15 subów wlatuje już trzecia część, jak Ajker uczy mnie grać na padzie, na 20 subów wlatuje piosenka, na 30 subów wlatuje słowniczek z Ajkerem i prezesem, na 35 Ajker uczy mnie polskiego i uczy mnie prezesa angielskiego. Uhuhu, dużo tego, ale możemy już przejść do historii o naszym kanale, o nagrywaniu.
Ja latam.
Wyglądało to tak. Zauważyliśmy, że moja mama i mój tata nagrali filmik z swojego ślubu i pomyśleliśmy, że jak oni nagrywali coś i niby są takimi youtuberami, to pomyśleliśmy tak, no to dlaczego byśmy my nie mieli nagrywać?
Z wesela.
Przecież mój tata umie montować, nagrywać, to przecież przydałoby się coś wrzucić w końcu. Znaczy nagrać, no. Bo przecież...
W końcu, no. Wrzucić w końcu. No. To będzie nasz pierwsze zetknięcie z YouTube'em, więc w końcu.
No, o, coś w końcu nagrywać, no, w końcu być youtuberami, spełnić nasze marzenie, prawda?
Tak.
Gdzie w ogóle, zobaczcie, ten tam typo poleciał.
Takie, wiecie gdzie.
Tak pomyśleliśmy sobie, no to czemu byśmy my mieli nie nagrać, nie nagrywać.
Ja będę kotem na śmieci.
No to tak sobie później stworzyliśmy pierwszy kanał. Nazywał się Minecraft 1, 2, 3.
Minecraft 3, 2, 3.
No i tak nazywał się nasz pierwszy kanał.
Anitka, ktoś tu czeka.
Co ty chcesz, tą snajpę?
Tak.
Już ci daję. Proszę, Iker.
No. Dziękuję. Co ty robisz? Nie mam tego RPG-a!
Mieliśmy od niego zadanie.
Ja chciałem od niego RPG-a, balasie.
Co z balasem?
Ja nie mogę. Ktoś tu wywalił trochę rzeczy. Dobra.
Ja zawsze ich wywalam.
Tak,
Teraz te boty zabijam.
na tym naszym pierwszym kanale Minecraft 1, 2, 3 to było wtedy jeszcze naszą ulubioną grą był Minecraft. I postanowiliśmy, że w końcu no to sobie może nagramy. Stworzyliśmy kanał i nagraliśmy tam filmik, jak wysadzamy zbudowany przez Tiga stadion. I nie pytajcie się, dlaczego ja się tam nazywałam Anitman, Tig był Szymoman, a Iker był Juloman. Bo wtedy byliśmy...
Mam skaczącą łudę!
A, i jakby taka ciekawostka, mieliśmy wtedy 7 lat, więc... A i co było? Tam był filmik z kamerką, więc jeżeli chcecie zobaczyć nas, którzy mieli po 7 lat, to po prostu... To jest coś dla was.
O nie, mam skaczącą łódź!
Pomocy, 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 pomocy!
Mam rakiety.
No. I?
Jeden leży.
Hej panowie! Hej Menele!
Panowie,
Hej Menele! Hej Mietki!
Laseruję go.
Tik nie lubi mietków! Tik jest dobra mietki.
Co to było?
nie mam żadnego pojęcia.
Tik nie lubi mietków. Tik ucieka.
Chodźcie, bo teraz strefa, go strefa, go strefa.
Macie jakieś ammo do snajpy, bo ja mam 0.
Ja też nie mam. Ja uciekam. Z zlagowaną motorową, widzowie.
Jakby ktoś ma ammo do snajpy, to niech Iker, to daj niech Ikeru, bo Ikerowi się najbardziej przyda, bo on ma najlepszą
Ja mam tylko 2 zapasowe.
Tylko nawet łódka mi odwali jakieś dziwaczne.
snajpę, jaką może mieć aktualnie.
Moja łódka tańczy jak salona.
Mhm. A krzyczy i piszczy?
To jest ona.
<laughs>
Moje prawdę, widzowie.
A i w ogóle widzowie
Moja łódka się zlegowała, że w kółko... Moja łódka jest zlagowana. W kółko skręci, nie wiadomo czemu.
mogliście zauważyć, że jest słaba jakość dźwięku, bo dostałem od Mikołaja super słuchawki do nagrywania.
<laughs> Moja łódka tańczy jak salona. Widzowie, ratujcie. Jedna łapka w górę to mniej szalona łódka dla Tiga.
To super, ale nie dmuchaj mikrofon.
Jakie ryki tam są. Dobra, to dalej będę opowiadać tą
Idę na nasz cel.
Ucieka na strefę.
Ja mam 4 matsy.
No ja idę też na strefę. Ja mam trochę więcej maców niż ty.
O nie! Moja łódka w kółko została wyrzucona z wody. Mam jakąś magiczną łódkę.
Mam 4 drewna. Wszystko, co mam, to 4 drewna.
No dobra, ale nie przez to chwilę. Dobra. Idziemy dalej opowiadać historię o naszym pierwszym kanale.
Ej, moja łódka jest bardzo szybka, nie wiem czy wie. Widzowie, ja nie gram na cheatach.
Ale no nie musisz grać na cheatach, daj opowiedzieć historię. Chyba nie chodzi w filmiku o to, że masz latającą, śpiewającą i gówno robiącą łódkę.
Naprawdę mam latającą łódkę, widzowie.
Dobra, ale to nie jest cel tego odcinka, prawda?
Mhm.
Latająca łódka Tiga.
No to
Mam tego Deadpoola, znalazłem w końcu.
w końcu
5 latach u szwagra.
Tam jest.
Udało ci się go znaleźć.
mam strzały, wiecie?
No tak, do mnie dostałem snajperkę?
Tak, snajper dostałeś?
Chyba.
Dobra, ja już lecę na strefę.
To impulsami.
Dobra, opowiem wam tak.
Gdzieś tu był ten Deadpool na 100%.
Ale później musieliśmy czekać aż 2 tygodnie, żeby mój tata zmontował nam ten film, bo tam było trochę montażu, bo tam była kamerka, wszystko się nagrywało, więc no, było coś montować.
Powóleniem.
Ty masz kewa!
Nie.
A ja mówię do bota, no. Albo do gracza, no.
Czemu to 159?
To jest gracz, jednak.
Ja jestem już na strefie. O, pan prezes dołączył.
O, witam pana prezesa.
Panie prezesie, nagrywamy.
Cześć prezes, nagrywamy.
Nagrywamy.
Oj.
Opowiadamy historię naszego kanału. Naszych kanałów.
Panie prezesie.
A dobra, dobra. Sobie popatrzę, jak gracie.
Możesz popatrzeć, no.
Patrzysz, jak koksimy?
<laughs> Anita umiera.
Powaliłem się swoim najdem, bo z kimś się biłem.
No bo biłam się z typem. Nie z botem, z typem!
Ja teraz uciekam na strefę. Wychodzę z burzy, mam loła, widzowie.
Co sekundę do ciebie pójdę, dobra? Dziękuję.
Albo pojadę tam moim samochodem.
Bo trafiłem, rzuciłem przed siebie przypadkiem najda.
Dobra, Anita, bierzesz fura i...
Bo myślałem, że to impuls. Bo miałem obok impulsy, a mi się skończył i rzuciłem najda.
Lama!
Lama?
No, mam lamę.
Dawaj, idziesz na nią, Anita.
Aha.
No tylko
To ja przebiegłem tędy i nie zauważyłem.
Jak gitar.
Co jest?
A pa, widzowie, było fajnie, ale się skończyło.
otwieram skrzynkę lamę. Okej. A gdzie ty zginąłeś, Tik?
Red. Tyk się skończył.
Dobra, Anita.
On tam zadał, ja po niego
Weź się ulecz...
Ja rzuciłem impulsa, a rzuciłem
pójdę, ale dajcie mi matsy.
Anita,
najda, widzowie.
No.
najpierw się ulecz bandażem i na strefie się uleczysz apteczką.
Dobry pomysł.
Sprawdzę tylko, czy mi nie wyleci mi ammo do snajperki i Szymek po ciebie idę.
Nie no!
To jeszcze sobie...
Dobra,
Ile ty masz
Ja używam
Iker Biker, bo
macy?
apteczki, biorę potę i uciekam.
inaczej wyjdę z gry.
Dobra, przechodząc do historii. Później, jak mówiłam, przez 2 tygodnie prosiliśmy mojego taty, żeby zmontował ten film, bo sami jeszcze nie umieliśmy montować. Taka ciekawostka mała, to jakby co to ja montuję aktualnie na kanale.
No.
Dobra, teraz już nie ma ciekawostek, tylko dalej do historii. Jak w końcu udało się zmontować ten film, to było super, cieszyliśmy się i nagraliśmy jeszcze jeden film, ale to już był z realu, bo tamten był z Minecrafta.
Challenge.
To był znaczy nie challenge, to było jak kosiliśmy grzyby w podwórku. Głupi filmik.
Tylko że tego nie wrzuciliśmy na kanał, widzowie, jak coś.
No nie wrzuciliśmy, bo ja opowiadam o czymś takim, że nawet, ale później mój tata nie chciał tego w ogóle zmontować i jakoś tak wyszło, że nie wszedł ten film na kanał. Ja burza idzie.
Umierał.
I w końcu później już nie chciało nam się czekać, jak nasz tata zmontuje filmik, to się po prostu poczekaliśmy i stworzyliśmy po jakimś czasie nasz własny kanał. I tam wrzuciliśmy 2 filmy. Jeden to był z realu, a drugi wystarczy wsiadaj do auta od razu.
Tigowanko!
Okej, to sobie go.
Byłem krzak, nie ma nikogo w krzaku. Włączę radio, prawo autorskie.
Dobra, już włączyłem i to co?
Szukam ciągle ammo do snajpy.
Zobaczę, czy ja nie mam. Mam 18.
Prezent!
Mam 18!
Super. O, a mi wypadł Gold Scar. Mam Gold Scara.
Weź sobie coś jak chcesz.
Zapada, co ty zapadałeś?
No weź sobie to jak chcesz.
A, 13.
No.
No pewnie, a co ty myślałeś?
Też napada policja.
Może będzie nowa historia.
Mam Gold Scara.
A jak to było?
Dobra, dalej.
Kik, który utknął w aucie.
<laughs> Okej, dobra widzowie, to teraz dalej będę wam opowiadała tą całą historię. I później jak stworzyliśmy tam, jak mówiłam, nagraliśmy 2 filmy, no i przestaliśmy nagrywać, bo no jakoś tak coś wypadło.
Jori.
Nie wiem.
Samolot.
Spamię do niego ze Scara.
Choć nawet nie był znany powód, prawda?
A zjesteśmy tylko waha. Z pistoletu teraz. 123.
I to było wtedy jeszcze naszą
Mam mega loła.
Dymi się.
Dostałem snajperkę, dostałem snajperkę!
ulubioną grą był Minecraft.
Pomocy, no dostałem snajperkę, dostałem snajperkę.
Ale teraz naszą ulubioną grą jest Fortnite, jak to możecie wiedzieć lub nie wiedzieć.
Mam gracza.
Ja też. I nie, zero matsów i zero ammo.
Mam menelów.
Idę do ciebie. Ja mam masy z lamy.
Dostałem bułę, dostałem bułę.
A widzisz, ja jakbym wiedział, co to jest Fortnite, to bym mógł grać od początku.
Mhm.
A i to mogę ammo do snajpy, zabuduję cię, ale mogę ammo do snajpy?
Mnie przeszukują. Nie przeszukaj, zabili mnie.
Tak.
Anonimum mnie zabił. Anonim.
Tu leży?
Tak. Trzy.
Ile ty masz HP? Tyle, dobra, ja mam dużą potkę, mogę?
Lapada maloła, lapada maloła, lapada maloła.
Łap sobie to najpierw.
Hej.
Będą według mnie podjeżdżać na blisko.
Podchodzą, podchodzą.
Podchodzą mi
Zabuduj, zabuduj, zabuduj nas, zabuduj nas.
Oj, miałem tą gównianą pompę. Widzowie. Do boksa tam się wbili.
Oła! Oni mają zero. Oni mają 0 pingu, no.
Jeden leży.
Porobiłem ich trochę.
No, możesz mnie łaskawie nie zabudowywać?
Episka albo legendarna ma.
Ja może im, bo nawet miałem trochę mniej HP. Jeden ma mniej HP, jeden.
Ale jeden leży.
No właśnie, hej. Jeden nie żyje, drugi nie żyje.
Jaka?
Mam tu lepszego taktikala,
Taka.
Episka.
hej. Nie będę śpiewała, piosenka mam na
Strefa.
16 HP.
10 sekund.
Anita, chcesz dużą potkę?
W ogóle, no mogę.
Macie jeszcze 15 sekund po moją kartę.
A ile masz dużych pot? W ogóle, dobra.
Widzowie, albo wyjdę.
Iker, dobra, ja idź na strefę, ja może wezmę już kilka kartę, mam więcej HP.
Tata było fajnie,
Masz te małe jeszcze?
Tak, mam.
lapada, lapada
Ale na
To na
było
strefie ci dam.
strefie mi dasz.
fajnie.
Na strefie.
Dobra, karta jest, to nie będę bekał.
No to dobrze.
Na filmie.
Może wygracie.
Bo normalnie to robisz codziennie.
6 osób.
Jeśli dostanę leczenie, to może wygramy, no.
Dobra.
Anita ma dwie małe, tutaj jeszcze sobie grzyby poskładać.
Masz. Bo ja mam dwie.
To podejdź do mnie.
Ja już teraz mam pierdylion matsów.
Naprawdę.
Masz już pierdylion, to mogę sobie zatrzymać.
Tak.
Ale małych już nie ma.
Masz dużą potkę. Tylko daj mi małe.
Nie ma problemu. Proszę.
I się nudzi, widzowie.
A idę po drop, może tam będzie mecik. Może w dropie będzie met.
Spoko. Bo Magic by nam się przydał. Okej, widzowie.
Myślę, że mi bardziej by się przydał, ale...
Przechodząc do historii. Dalej wydarzyło się... No, jak zaczęliśmy nagrywać ten już Fortnite'a, było wszystko super. I obiecaliśmy sobie, że już nigdy więcej nie porzucimy kanału. I o sklasie wali.
O! Tylko że ja napiję.
Zapewne masz mieć kałacha.
Dobra.
Szkoda, że med nie wypadł.
No.
Anita sobie weź kałacha, żebyś miała jakby co.
Nie, ja snajpki wolę strzelać niż z kałacha, wiesz? Nawet winek, widzowie, może wlecieć.
Idziemy po tego dropa?
Mogę wam opowiedzieć historię, jak o naszym pierwszym filmie na kanał. Natomiast to wyglądało tak, że po prostu nawet się nie naradziliśmy, co będziemy nagrywać.
Ale... Dobra, zaniosę ci jedno ammo do snajpy. Ale po prostu włączyliśmy nagrywanie i zaczęliśmy nagrywać. I tak pomyśleliśmy, a pokażemy wam, gdzie jest położenie dwóch pomagierów, Ducha i Mroku. To było jakby co w sezonie 14 zaczęliśmy nagrywać, żeby nie było.
14. Tam są strzały.
To możemy tak zaraz pójść, ale co wypadło?
O, P90, ale zero leczenia.
Ajajaj, to szkoda.
Strefka.
No bo leczenie... Dziękuję za odbicie mnie na drugi koniec świata.
Tak jest zawsze, jak rzuca inny impulsa.
No, tak zawsze jest.
Nie, Mongol tak nie ma.
Trzeba prosto stać.
A nie jak teammate'owi.
O, ktoś mnie obserwuje, czyli ktoś może niedawno zginął.
Czyli Konrad.
Ja cię obserwuję.
Albo Konrad.
Nie umieraj.
Albo ty. A teraz bo obserwuję na potem.
A, jak sobie nawala ze snajpy.
Dawaj, Anita, od tyłu ich bierzesz.
Boże, ja chłopa czepiakami. Kolejnego.
Co ty robisz,
Weź sobie.
Dostał typiaka!
Anita?
Leżysz.
Leży.
Okej.
Dwóch. Mieli ammo do snajpy, super.
Ostatni kluczowy.
Je ostatni tym.
Obciążam.
A, w ogóle widzowie, zapomniałam wam pokazać tą emotkę.
Dwa teamy. Jeszcze jeden team.
I się cieszę, że po prostu na pierwszym filmiku od razu wygraliśmy grę.
On ma jetpackiem, ma chłopa z jetpackiem.
A mogę jetpack ja?
Dostał?
Musisz pomóc.
A skąd je masz?
Dostał 118.
A teraz chyba z pakiem.
Leży jeden, jeden leży.
To zostanie
Skąd?
Chłop z jetpackiem leży.
typek. To zostanie typek.
Dawaj, wymieniaj się szybko.
Trzech na jednego to banda, dwóch na jednego to banda łysego powie chyba. A jak ma lepszy to dla pady.
Dobra, zaczynam budować z metalu. I widzowie, winek!
Winek!
I tańczę emotkę, którą akurat dostałam od Ikera. Jeszcze raz was przepraszam za to, że nie wleciał filmik przez 2 tygodnie, ale jakoś tak wyszło. Ale super! I w ogóle widzowie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy zaczęli nagrywać Minecrafta. Jak chcecie, to napiszcie, że tak, mamy nagrywać Minecrafta, a jak nie chcecie, to napiszcie, że nie mamy nagrywać Minecrafta, okej?
Nie, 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 nie macie.
No to napisz tak w komentarzach.
Mamy, ja chcę.
Dobrze. I też możecie napisać, co dostaliście od Mikołaja, bo jestem bardzo ciekawa.
Rafała będzie lajkować.
No i serduszka przypinać. Dobrze, ja wam wszystkim życzę miłego dnia.
Jezus. O, a zobacz, a mi teraz przypniesz?
No i pa!